W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Matko Najświętsza, Maryjo, Matko Boża, zanosimy do Ciebie nasze modlitwy i prośby w godzinach trudności, w chwilach, gdy serca nasze są pełne trosk i zmartwień. Patrzymy na Ciebie jako na Matkę Miłosierdzia, która zawsze jest gotowa nam pomóc i wspomóc w naszych najtrudniejszych chwilach. Matko Najświętsza, Ty, któraś była obecna przy krzyżu podczas cierpień Twego Syna, zwracamy się do Ciebie z ufnością, prosząc o Twoją matczyną opiekę nad nami w obliczu naszych problemów i trudności. Prosimy Cię, abyś otoczyła nas swym płaszczem opieki i wspierała naszą wiarę w trudnych chwilach. Maryjo, Królowo Aniołów, prosimy Cię, abyś wysłuchała naszych modlitw i wstawiła się za nami u Twego Syna, Jezusa Chrystusa. Pomóż nam znaleźć siłę i odwagę, aby przezwyciężyć trudności, które stoją przed nami, i prowadź nas na drodze prawdy i miłości. O Matko Miłosierdzia, wierzymy, że Twój niepokalany płaszcz chroni nas przed złem i niebezpieczeństwem. Prosimy Cię, abyś wspierała naszą rodzinę i naszych bliskich w trudnych chwilach, abyśmy mogli przejść przez nie z pokorą i zaufaniem w Boży plan. Maryjo, Matko Kościoła, prosimy Cię o łaskę wiary, nadziei i miłości, abyśmy mogli służyć Bogu i bliźnim z oddaniem i miłością. Udziel nam swego błogosławieństwa i wsparcia w każdym naszym wysiłku na drodze ku świętości i zbawieniu. O Matko nieustającej pomocy, ufamy Tobie i oddajemy Ci wszystkie nasze zmartwienia i trudności. Bądź dla nas przewodniczką i pocieszycielką w każdej chwili naszego życia. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.